Siema, z tej strony Stay, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pierwszy mecz na Clove i to, czego dawno nie było, czyli film dedykowany w sumie na YouTube'a, bo od dłuższego czasu filmy, które tutaj wrzucam, są raczej nagrywane na streamach. Stestujemy sobie Clove na Unrankedzie, mamy trzy wyzwania. Musimy zabić z opa, musimy zabić z noża i musimy zabić z pompy. Jeżeli chcecie, żebym wykonał jakieś wyzwania na, na innym agencie, no to po prostu dawajcie swoje propozycje w komentarzach, a my już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. <laughs> Sami dueliści i mam zagranego tylko jednego Unrankeda od nie wiadomo kiedy <laughs> i ja nie wiem, jak to tu wygląda. O kurwa, ale mam pomysł. No ale ten nade to był bardziej niż zbędny.
One enemy remaining.
Dobra, let's go. <laughs> Te unranki naprawdę tak wyglądają? Smoke nawet nie, nie, nie wszedł tak, jak chciałem. Dobra, zróbmy tak. Smoke na topa. Kurwa, nie gram smokami, nie umiem tego rzucać. Dobra, pyknijmy tu smoka. Darcik pierwsza klasa. Trapa czego nie widziałem na chamberze jeszcze. Kurwa.
Last standing.
O kurwa. A, bo ja smoki jeszcze mogę rzucać. Ale to jest pojebane.
Spike down A. Last player standing.
Dobra, zróbmy coś takiego. Do maina, do maina, do maina.
Player standing.
Pyk. Ajaj. Nierozgrzany, nierozgrzany, tak? A ta jetka mądrze, chciałem nie wyczekać w ogóle.
One enemy remaining.
Ja pierdolę.
On site.
Ej, operator! To pod challenge. Ale brzydki. Jeżeli nie wykonam tych wyzwań, to możecie dać, możecie wymyśleć jakąś karę w komentarzach za niewykonanie wyzwań.
Just I can drop.
O chuj.
One enemy remaining.
Dobra.
Nice.
Mamy challenge, mamy challenge. Nie chcę tego, dobra. Na klowce to może nie opa. Dobra, nie umiem zamknąć tego kółka smoka. Znaczy wiem, że wystarczy broń zmienić. Za szybko pikuję, co ja robię w ogóle?
Last player standing.
Ja chciałem pod challenge, to... <laughs> Może nie skupiajmy się tak do końca na tych wyzwaniach na razie.
Get out of my way! That's another dead. No peeking.
Kosa, kosa, kosa. To będzie nóż.
You had your fun. My turn.
No nie będzie. Nie widzę celownika.
Last player standing.
Czemu on jest czerwony? Ja pier...
Get out of my way. Our spike carrier is down.
No w końcu!
My ult is ready.
Dobra, let's go. Po jaki chuj ja zoomuję? Przecież ja w ogóle nie używam scope'a.
One enemy remaining.
Mega. Ale dobra, zaliczyliśmy wszystkie trzy wyzwania. Teraz możemy po prostu już domknąć mecz w wielkim stylu. To jest jeszcze do otwarcia. O kurwa, tu co leci ty?
Satchel out.
<laughs>
That's a kill. Have one of these.
Dobra, pyk. Nie do końca rozumiem działanie w ogóle tego utila.
Refreshing. One enemy remaining. That's three. My ult is ready.
O kurwa. Dobra.
Like I never left.
Ja go robię jeszcze.
Bye. Bye.
Fuck. Dobra, no i udało się.
Attackers win.
Wszystkie trzy challenge zaliczyliśmy, wygraliśmy mecz Clove pierwszy. Jeżeli wam się spodobało, oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na wszystkie linki z opisu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.